Cześć, cześć, z tej strony Wodjak i w dzisiejszym poradniku chciałbym Wam pokazać niezwykłą, legendarną anomalię, jaką jest bulba oraz znajdujący się w niej artefakt, tajemniczą piłkę. Zapraszam serdecznie. Klasycznie zaczniemy od lokalizacji. Sama legendarna anomalia bulba znajduje się bardzo niedaleko startowej wioski, to dokładniej na wschód, taki południowy wschód, w pomniejszej zonie oczywiście, czyli jest to sam początek gry. Sama anomalia wygląda już dosyć ciekawie i jest dosyć nietypowa, gdyż widzimy ją z daleka, nie możemy jej aktywować ani desaktywować, zawsze jest aktywna i w taki charakterystyczny dla siebie sposób oddycha. I kiedy robi wdech, to jak widzicie przyciąga wszystko z kilkudziesięciu metrów tak naprawdę do siebie, jednocześnie miażdżąc nawet samochody, które znajdują się dookoła niej, a kiedy robi wydech, no to odpuszcza. Nie odpycha, ale odpuszcza. Nie bez powodu dookoła znajdują się kamienie oraz całkiem sporo innych przeszkód, w tym samochody, gdyż żeby dostać się do anomalii, a tym samym do artefaktu, który znajduje się zaraz pod nią, musimy stawać naszą postacią tak, żeby nie dawać się ściągnąć do środka w momencie, kiedy anomalia bierze wdech. Jak widzicie, najlepiej stanąć za kamieniem, a później za samochodem, ale uważajcie, bo wystarczy delikatnie się wyłonić, na przykład za tego samochodu lub za kamienia i anomalia nie będzie dla nas znała litości, wciągnie nas do środka, co oznacza tak naprawdę natychmiastowy zgon. Tak jak mówiłem, żeby dostać w swoje ręce artefakt, musimy chować się za przedmiotami i to jest taka przykładowa droga w tym momencie. Za kamień, a następnie za samochód, tylko tak jak mówiłem, uważajcie, używajcie sprintu, pamiętajcie, żeby mieć naładowaną staminę. I kiedy się schylicie, to w moim wypadku tutaj między dwoma samochodami akurat znajduje się artefakt. Poczekajcie, aż anomalia będzie nieaktywna i podnieście tajemniczą piłkę. Adekwatnie do tego, jak podbiegaliście do anomalii, możecie z niej uciec, czyli pamiętajcie, zdrowie na full, energia, czyli stamina na full, no i sprintem biegniecie do najbliższej przeszkody. Jak widzicie, kiedy dojdziecie już przynajmniej do połowy, to da się tym sprintem wyratować, nawet jak nie schowacie się w pełni za skałkę, ale kiedy już dobiegniecie do przeszkody, chowacie się za nią, czekacie, aż anomalia odpuści, czyli nie robi wdechu, no i wtedy na spokojnie możecie dobiec do granic tego bajora, gdzie nasza anomalia nie ma już na nas większego wpływu.
W związku z tym, że jest to unikalna anomalia, to sam artefakt też jest dosyć unikalny, gdyż jest to przedmiot zmieniony, co oznacza, że nie został wyprodukowany wewnątrz anomalii, tylko anomalia zmieniła jakiś normalny przedmiot codziennego użytku, w tym przypadku piłkę. No i to, co możemy przeczytać na samym przedmiocie, to to, że jest dosyć ciężki, jest oczywiście unikatowy, natomiast mówi się o tym, że zmniejsza obrażenia od pocisków, szczególnie kiedy stoi się nieruchomo. Czy tak jest, czy nie? Ocencie sami. Dajcie proszę znać w komentarzu, jeżeli to sprawdziliście. Mi nie udało się niestety wysnuć jakichś daleko idących wniosków po opisie samej piłki oraz po tym, jak zachowywała się moja postać, kiedy miałem ją założoną na sobie. No i słuchajcie, to by było na tyle. Może sam artefakt nie jest jakoś imponujący, ale jest na pewno drogi, więc w moim zdaniem warto się po niego wybrać. Natomiast sama anomalia jest legendarna, także myślę, że dla prawdziwych stalkerów to gratka i taki must have, żeby wszystkie takie anomalie w grze przynajmniej raz odwiedzić, bo są same w sobie i w swoim działaniu unikatowe. A tymczasem, jeżeli poradnik Wam się podobał, jeżeli poradnik Wam się przydał, to oczywiście zostawcie subika wraz z dzwoneczkiem, żeby nie pominąć kolejnych moich poradników z gry Stalker 2 i nie tylko. Także dzięki bardzo, że ze mną byliście. Mówił dla Was Wodjak i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, hej hej.